Nosisz je w sobie, nosisz je w sobie, ale jak wy tutaj nie wspomożecie mnie, to ja tak, to światło mnie tak zdycha trochę. Kochani, ręce! Ha! Tak jest. A za mną reszta dnia. Zapadam się, a potem znów wdrapuję się po snach. Dookoła mrok i we mnie ciemno tak. W mój własny szept otulam się, wołam tu ciebie. Wieliczka. Światło nosi się w sobie, światło nie zgaśnie, choćbyś chciał. Pozwól mi choć jeden raz, tylko jeden raz przy nim znowu ogrzać się. Światło nosi się w sobie, światło nie zgaśnie, choćbyś chciał. Pozwól mi choć jeden, tylko jeden raz przy nim znowu ogrzać się. To powinien być hymn kopalni, nie uważacie? Światło nosi się w sobie. Niektórzy mają tutaj takie... Dobra. To mi nie idzie ta konferencjerka. Idziemy dalej. Idziemy dalej. A. Zapalasz mnie. Powoli budzę się. O właśnie. W górę podnosi głowę kwiat do słońca, do ciebie. Światło nosi się w sobie, światło nie zgaśnie, choćbyś chciał. Pozwól mi choć jeden raz, tylko jeden raz przy nim znowu ogrzać się. Światło nosi się w sobie, światło nie zgaśnie, światło. Pozwól mi choć jeden, tylko jeden raz przy nim znowu ogrzać się. Światło. Widzę, że pojawiły się takie światełka, to piękna inicjatywa, szkoda, że kurczę nie jest ciemniej, ale chociaż zaśpiewajcie. Światło. Mhm, głośno, głośno.
Światło.
No i o takie światło mi chodzi, jeszcze raz. I światło nosi A światło
się w sobie.
Nie zgaśnie choćbyś chciał.
Światło, pozwól mi choć jeden raz, tylko jeden raz. No i o to chodziło! A. Nie zgaśnie, nie zgaśnie, nie zgaśnie, choćbyś chciał. Nie zgaśnie, nie zgaśnie, nie zgaśnie, choćbyś chciał. Nie zgaśnie, nie zgaśnie, nie zgaśnie, choćbyś chciał. Nie zgaśnie, nie zgaśnie.